Dzień dobry kochani. Chciałabym Wam zaproponować wykonanie gniotka, który odstresowuje. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy tak wiele powodów do zdenerwowania, taka rzecz jest bardzo dobra. Można sobie ćwiczyć rękę, tak jak wspomniałam, odstresowywać, a przy okazji jest to fajna zabawa zarówno dla starszych, jak i młodszych. Do wykonania takiego gniotka potrzebna jest mąka ziemniaczana, butelka, najlepiej sucha, lejek. Ja lejek zrobiłam sobie z takiej butelki, odcięłam górę, to będzie mój lejek. Oczywiście balony. Mam takie, to będą włosy mojego gniotka, aczkolwiek można skorzystać również z wełny, z włóczki, z kokardek, ze wstążek, co tylko Wam przyjdzie do głowy. Zawsze liczę na Waszą wyobraźnię. Dobrze. <laughs> Najtrudniejszy etap. Bierzemy butelkę, no i musimy tutaj przesypać mąkę ziemniaczaną. To jest chyba najłatwiejszy sposób y, przesypania tej mąki, bo mąka, jak wiadomo, zawsze się rozsypuje w takich momentach, które są dla nas nieodpowiednie, no i nas brudzi. Ja sobie tutaj troszeczkę ułatwię życie i obkleję tutaj wierzch tych butelek, żeby ta mąka nam się za bardzo nie rozsypywała. Można przesypać to z torebki bezpośrednio. Ja zrobię to bardziej kuchennie i wykorzystam do tego łyżkę. Wydaje mi się, że to jest taki najszybszy i najbardziej czysty sposób. Oczywiście, jeżeli będziecie to robić wspólnie z dziećmi, dzieci będą bardzo zadowolone, jeżeli ta mąka będzie wszędzie. No, rodzice troszeczkę mniej. Tej mąki powinno być tak, powiedzmy, co najmniej połowa butelki. O, nie mogę tego zrobić bardzo mocno, dlatego że będą efekty wręcz mąkowe. Ale i tak dosyć szybko to idzie. O, jeszcze może jedna łyżka i wystarczy tego dobrego. Mimo że się zabezpieczałam tutaj, jednak troszeczkę mąki się rozsypało. Ale co to byłaby zabawa, gdyby było całkiem czysto.
Dobrze. Ja jestem przygotowana. Mam takie chusteczki, które są nawilżające. Wytrę to sobie, żeby było tak pięknie, estetycznie. <laughs> Teraz bierzemy balon. Balon dobrze jest wcześniej nadmuchać. Nie nadmuchujemy go do końca, tylko tak troszkę. Musimy go skręcić, dlatego że gdybyśmy próbowali nałożyć ten balon na tą butelkę przed skręceniem, byłoby to bardzo trudne. I tak będzie dosyć trudne. Op, op. I tak. Za dużo chyba powietrza albo za mocny balon. Niektóre balony mają to do siebie, że tworzywo, z których są zrobione, jest bardzo sztywne. A butelki plastikowe są takie, niektóre bardzo wiotkie. Dobra, udało mi się założyć. Muszę to dobrze przytrzymać. Teraz przekręcamy ten balonik. Mam nadzieję, że to powietrze nie ucieknie mi szybko. I lekko naciskając tą butelkę, przysypiemy sobie szybciutko tą mąkę z butelki do balona. Ok. Już nam się to udało. Odstawiamy. No i teraz moment, na który czekają przeważnie dzieci, czyli spuszczanie powietrza z balona. Ja mam <laughs> nadzieję, że tutaj nie będę miała też szczególnych y, efektów dźwiękowych, chociaż dzieci się bardzo cieszą, kiedy balony przy spuszczaniu wydają takie różne dziwne odgłosy. Chyba mi się nie uda tego wykonać bezgłośnie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj pióropusza mąki, bo to też nie byłoby pożądane. Co prawda byłoby zabawne, ale nie na tym rzecz polega akurat, kiedy się przygotowuje um, taką rzecz do obejrzenia w internecie. Jednak trochę efektów jest. Okej. Jeszcze troszeczkę spuścimy. Dobra. Mamy mąkę przesypaną. Prawie na czysto, prawie estetycznie. Teraz zawiązujemy ten balonik na supełek.
Ja przygotowałam tutaj takie patyczki różne. Patyczki to nie są patyczki, to są takie druciki kreatywne. Bardziej bezpieczne może byłoby, gdyby ta nasza czuprynka była wykonana z włóczki, ewentualnie ze wstążeczek. Mi akurat chodziło o taki efekt troszeczkę zabawny, bo to jest też i ozdoba, którą można sobie postawić na przykład przy biurku. Wykorzystam te, paty, te druciki, aczkolwiek dobrze byłoby, gdyby uważać na zakończenia tych drucików, bo one są ostre, żeby nam nie przekuły tego balon, balonika, no bo wtedy będzie, <laughs> będzie ym, dużo mąki na naszym biurku. Druciki mają to do siebie, że można z nich robić przeróżne rzeczy, w tym różne kształty. O, ja sobie jeszcze wezmę na przykład czerwony. Nawet nie musimy robić z nich kokardek, tylko po prostu zawijajmy ten drucik koło siebie i to też nam będzie się bardzo dobrze trzymać. Z kokardką byłby problem. Dobra. Tak to będzie wyglądać z drucikami. Ja tu sobie jeszcze nożyczkami poprzecinam te druciki. Już jest prawie gotowy. Została nam jeszcze jedna rzecz. Możemy zrobić jeszcze, żeby było zabawniej, oczka, buźkę. No i co kto tam uważa. Tutaj mamy takie dwa gniotki. Zaraz będzie kolejne oczko. Oczywiście można sobie narysować na tych balonikach, co tylko się żywnie podoba. Można też kupić baloniki, które mają wydrukowane wzorki. Ale co to byłaby za zabawa, gdyby nie można było go popisać. No i proszę bardzo, nasz gniotek odstresowujący jest już gotowy. Świetna rzecz na wyrobienie rączek dla małych dzieci i świetna rzecz dla osób, które pracują przy komputerze, ewentualnie bardzo dużo korzystają z komputera, grają.
No i dla nas dorosłych. Przecież my też się denerwujemy. A przy okazji zajmiemy czymś dziecko i sami sobie zrobimy coś, co nas odstresuje. Myślę, że warto poświęcić na to dziesięć minut czasu. Dziękuję bardzo.